Witamy na koncercie Country. To Mia i Zoe. A teraz brawa dla Ruby! Wyłączcie muzykę. Coś słyszę. To Dzidziuś. Dajcie ją tutaj. Ostrożnie, podajcie ją na scenę. Mam ją. Ależ z niej aniołek.
Aww.
Hej, słodziaku. Chcesz zostać naszą córeczką? I tak właśnie Ginny dostała rodzinę. Gotowe być mamami dziewczyny? Ginny już urosła.
Hello.
100 lat, kochanie! To prezent od twoich mamuś. Lalilu, możesz na nią popatrzeć? Widzimy się zaraz. Otwieramy prezenty. Co tu mamy? Śliczna sukieneczka.
Wow.
Jesteś cudem. A te buciki? Przymierz je.
Woo.
Wróciły twoje mamusie. Jesteś taka piękna, skarbie. Ginny kocha Mię, Ruby i Zoe najbardziej na świecie. Czekaj, jesteś dzieckiem gwiazd. Musisz chodzić jak prawdziwa gwiazda. Dla ciebie tylko czerwony dywan. Ginny to uwielbia. Dotarła na plac zabaw. Wow, ile tu dzieciaków! Ginny się denerwuje. A jeśli jej nie polubią, znajdziesz przyjaciół, kochanie. Obiecuję. Patrzcie, dzieciaki same chcą ją poznać. Ginny nie wierzy własnym oczom.
Woo.
No dalej, słonko, idź się przywitać.
Okay.
Dzieci poznają jej mamy z Country. Proszą o autografy. Ojej, to trochę za dużo dla Ginny. Otaczają ją z każdej strony. Czy mogę dostać autografy dla moich przyjaciół? Jasne, kochanie. Dzieciaki w mig rozchwytują autografy.
Need that new blush to highlight my cheekbones right way, way, and I need that bright gloss to know my lips can look perfect on top of.
Ta dziewczynka ma talent. Zapraszamy ją do naszej szkoły muzycznej. Może kiedyś zostanie piosenkarką, tak jak jej mamy. Ale najpierw zobaczmy te czesne.
Oopsie.
Spokojnie, my to zapłacimy. Choćby nie wiem, ile to kosztowało. Ale Ginny mówi nie. Chce wszystko osiągnąć sama. Tak, jak zrobiły to dziewczyny z Country. Jest teraz zdeterminowana. Powodzenia, Ginny! No proszę, ktoś tu jest gotowy dorosnąć. No dobra, kochana. Masz dwie opcje. Drogie albo jeszcze droższe. Co wybierasz? Puste kieszenie. To może tak. Zaśpiewaj nam.
Okay.
Umowa stoi.
Eyes on me, every head turns. Power in my veins.
To było niesamowite. Jesteś teraz nastolatką. Gotowa na nowy look? Kto to? Potwór! O, człowiek, ja tylko dostarczam paczkę. Specjalna dostawa dla Ginny. Ups! LaLiLu, potrzebuję waszej pomocy. Jasne, do roboty.
Najpierw śliczny crop top.
Wow!
Teraz spodenki. Haja! Bum! I gotowe! Tego będziesz potrzebować, żeby zarobić pieniądze. Boisz się, że się nie uda? Ej, nie poddawaj się! LaLiLu i wszyscy widzowie trzymają za ciebie kciuki. Ginny jest zdeterminowana, żeby zrobić to sama. Myślicie, że da radę? Mam nadzieję, że jej się uda. Jak sobie radzi? Naprawdę daje z siebie wszystko, ale nikt nie zwraca uwagi na Ginny. Mam pomysł. Czas na przebranie. Ginny musi uwierzyć w siebie. Do dzieła! Zarobienie pierwszych pieniędzy daje jej wielkiego kopa pewności siebie. Jaki piękny głos, dziewczyno! Jej pierwszy napiwek!
Wow!
I to wystarczyło, żeby ją zmotywować. Patrzcie, zdobywa nowych fanów! Jesteś niesamowita! Zarabia coraz więcej i więcej. To nasza córeczka!
Aww.
I tak właśnie wystarczy jej na szkołę muzyczną. LaLiLu, udało się! Mogę się wreszcie uczyć! Fiu, ale ciężkie! Proszę, to na lody.
Thank you.
Lalikadabra! Malujemy mikrofon. Dodajemy błyszczące kryształki. Dekorujemy nutkami. Zawiążemy słodką kokardę. Jupi! Dziękuję! Mam certyfikat. Koledżu, szykuj się! Nadchodzi Ginny! Powodzenia, kochanie!
Woo!
Jesteś na miejscu. Wszystkie dzieci przyszły z rodzicami. A Huntry znów są w trasie. Ojej, biedulka! Do Ginny podchodzi dziewczyna. Hej ty! Tak?
Huh?
A gdzie twoi rodzice? Nie przyszli? Napisz w komentarzu mamusie, żeby Huntry przyszły. Wow, ale podmuch wiatru! Zespół wylądował prywatnym helikopterem. Hejka! Niemożliwe. To naprawdę one?
Wow!
Patrz, Ginny, twoje mamusie tutaj są. Tak się cieszę, że przyszłyście. Kochamy cię! Jesteś najlepsza! Ale wzruszające. Nawet Maisie nie miała. Jej mamy to Huntry?
What?
Skarbie, zawsze jesteśmy przy tobie. Nadchodzi dyrektor. Czas na lekcję. Sekundkę. Najpierw trzeba dać mamusiom buziaka na pożegnanie. Pa, pa!
Bye-bye!
Ach, nasza dziewczynka tak szybko dorasta. Żeby śpiewać, potrzebujesz prawdziwego mikrofonu. Otwórz małą torebkę. Oto wszystkie części. Składamy je. Dodajemy małe skrzydełka. Jest! Teraz dekorujemy pierwszą literką jej imienia. Nie zapomnij zabrać go ze sobą. Czas na lekcję. Spokojnie, dasz sobie radę. Patrzcie, to dziecko Huntry. O-o, wszyscy zaczynają plotkować o Ginny. Hej, jestem Johnny. Miło cię poznać, jestem Ginny. Chłopak postanowił wesprzeć nową koleżankę. Poczekajcie, Ginny zaraz pokaże wszystkim, na co ją stać.
Wow! Ale czadowy mikrofon. Dzięki! Maisie zawsze marzyła o takim samym. I tak ci nie pomoże lepiej śpiewać. Jest przekonana, że Ginny nic nie umie bez swoich mam. Czyżby szykowała się bitwa? To było naprawdę dobre.
Yay!
Nieźle, ale głos Ginny jest jeszcze lepszy.
Wow!
Ginny jest najfajniejsza.
Wow.
Tak łatwo ci nie odpuszczę. Rywalka coś kombinuje. O rety, jak głośno! Au, aż bolą uszy! Co tu się dzieje? O nie, nauczycielka myśli, że to Ginny zrobiła ten hałas. To nie wygląda dobrze. Ach, biedna Ginny dostała złą ocenę. Co? Mamusiu? Nie martw się, kochanie. Miłość mamy zawsze pomaga. Staw uśmiechniętą buźkę w komentarzu, żeby Ginny nie było smutno. Chcesz razem zaśpiewać? Niesamowite. Ups, pomyliliśmy oceny. Widzisz? Masz talent. Naprzód! Co mamy dalej w planie? Lekcja tańca. No to lecimy. Bierzemy gumkę do włosów. Jaka śliczna opaska. Dekorujemy ją błyszczącymi kryształkami. I nie zapominamy o opaskach na rączki. Witajcie w studiu tańca. Kto poradzi sobie dziś z choreografią? Ja się po to urodziłam. A jeśli się pomylę? Śledźcie trenerkę. Machamy! Łatwizna. Wiadomo, że ja jestem najlepsza. Nieźle, Maisie. Teraz Ginny. Tak? Co to za machająca kura? <laughs> Pierwsza gwiazdka dla Maisie. A teraz szpagat! Maisie znowu daje radę. Dwie gwiazdki dla Maisie. Chyba po prostu nie umiem tańczyć. Nasza dziewczynka potrzebuje wsparcia. Mama Ruby rusza na ratunek. Potrzebujemy waszych lajków, żeby Ginny świetnie tańczyła. Wow, niesamowite! Fantastyczny wynik. I to wszystko dzięki wam. Niemożliwe. Uważaj, Ginny! Perfekcyjna obrona! Dzięki, Johnny. Zawsze do usług. Ginny zdobywa największą gwiazdę dnia. Mamusie pękają z dumy. Hej, Ginny! Chcesz się kiedyś spotkać?
Yes!
Hola, kolego! Tu będzie potrzebna pomoc mam. Najpierw czas się uszykować. Ginny czeka pełna metamorfoza. Nie potrzebuję tego.
Mm-mm.
A może makijaż? Nie. A może tylko podkreślimy twoją słodycz?
O, cudnie!
Wow!
Gotowe. Teraz buciki i dodatki. Idealnie! Jeszcze ostatni szlif. No dobra, wyglądam całkiem nieźle. I słodka kokardka. Jesteś przeurocza.
Aww.
Uwierz mamom, one wiedzą najlepiej. O nie, spóźnię się. Pamiętasz, co ci mówiłyśmy? Tak, mamo. Mamusie życzą jej powodzenia. Chodzenie na obcasach wcale nie jest łatwe. Hej, Ginny! Hejka! O, patrzcie, kto przechodzi obok. Czas na mój plan.
Aha!
Lody? Zaraz coś im zaproponuję. Przepraszam, że byłam niemiła. To dla was. Dzięki, Maisie. No dobra, dajmy im trochę przestrzeni. Mniam, mniam, mniam. Uważaj, Ginny, to jest zimne. Ale lodowate. Spróbuj zaśpiewać. O nie, nic mi nie wychodzi. Masz, szalik cię rozgrzeje. Nie pomaga. Czas poprosić o fachową poradę. Siadaj, kochanie. Zaraz poczujesz się lepiej. Biedna Ginny. Czy jej występ będzie zrujnowany? Głęboki oddech. Czas na badanie. Uruchamiamy maszynę. Ginny właśnie dorosła. Wow, jestem dorosła. Potrzebuję nowego stroju. Oczywiście, wybierz kolor. Chcę wszystkie. Ostrożnie z małymi częściami. Pracuj tylko z dorosłymi. Tada! Nowy top i spodnie. Przymierz je.
Wow!
Dodajemy złoty łańcuch i nową fryzurkę. Dzięki, Lalilu! O, gardło nadal mnie boli. Spokojnie, skarbie, coś wymyślimy. Nie ma co panikować. Biedna Ginny jest taka przygnębiona. Johnny do niej idzie. Hej, czemu się tak smucisz? Zostaw mnie. Johnny prosi was o lajki, żeby rozweselić Ginny. Nadal nie działa. Mamusie bardzo się martwią. Chłopaku, odsuń się. Będzie dobrze, kochanie. Wstawcie emotek mikrofonu w komentarzach, żeby Ginny odzyskała głos. Śpiew może być lekarstwem. Jej! Już czuję się lepiej. Ginny wyzdrowiała! Co za ulga!
A spark that cuts through darkest shades. No shadows dare to
Czas na koncert. Lody! Ale zostawiamy tylko kubeczek. Dodajemy uchwyty. Malujemy na złoto. Mocujemy do podstawki. Dekorujemy gwiazdkami. To moje! Dawaj! Maisie zgarnia nagrodę. Dziękuję mamie, tacie i wszystkim, którzy we mnie wierzyli. Co? Ginny przegapiła swoją kolej? Wszystko zrujnowane!
Spoko, skarbie. Coś razem wymyślimy. Chwila. Została jeszcze jedna uczestniczka. Maisie bardzo nie chce, żeby Ginny wystąpiła. Przesuń się, kochanie. Dawaj sprzęt. Super głośnik dla super dźwięku. Najlepszy mikrofon na świecie. Ginny, to twój moment. Trzymajcie za mnie kciuki. Mamusie wierzą w nią całym sercem. Patrzcie, jej fani przyszli. Tyle osób ją wspiera. Przykro mi, kochanie. Prowadząca zabiera puchar Maisie. Zwyciężczynią jest Ginny! Gratulacje! Moje marzenie się spełniło. A teraz wchodzą Huntry. Dzięki, że zawsze we mnie wierzyłyście, mamusie. Laleczka prosi, żebyście pisali Ginny w komentarzach, jeśli spodobała wam się jej historia.